17 sekund? Podobno tyle zastanawiałeś się, czy wziąć walkę o pas z Normanem Parkiem.
W przybliżeniu, nie mierzyłem, ale mniej więcej. Mogło to być 15, mogło być to 19.
Zanim cię zapytam o Parka, chciałabym wrócić ten tydzień wcześniej, do tego momentu, kiedy zaczęliście rozważać z Łukaszem Zaborowskim zmianę dywizji.
Generalnie nawet zdradzając tak jakby to, co bym pokazał na media
Łukasz napisał tweeta zaraz po ogłoszeniu waszej walki, że faktycznie zgłosił to już do KSW, że przechodzisz do 7-0. Rozumiem, że to jest waga, do której wracasz i w której chcesz już pozostać do końca.
Na razie to będzie taki próbny wypad.
Wielki błąd.
Potem zobaczymy, co dalej.
Od razu o pas.
Zazwyczaj ważne rzeczy się układa,
No, <laughs> albo grubo, albo wcale, jak to mówią.
Jasne. Norman Parke, zawodnik, który potrafi zaskoczyć, ale też z drugiej strony doskonale rozpracowany, bo ma spore doświadczenie i można go było oglądać już wielokrotnie w klatce, nie tylko KSW, ale i UFC. Wy z Łukaszem Zaborskim jesteście świetnymi strategami. Długo pracowaliście nad tym, jak wypracować sobie strategię na niego, czy to było już jakoś wcześniej?
Wiesz co, no ja jako fan MMA śledziłem już karierę Normana od czasów UFC i no, oglądałem wszystkie jego walki w KSW również i nie był nam obcy. Właśnie nie zgodzę się z tobą, że jest takim przeciwnikiem, który może zaskoczyć. Wydaje mi się, że jest właśnie gościem, który metodycznie wykańcza swoich przeciwników.
Jasne, ja już tak naprawdę nawet tydzień po walce już mam głowę czystą.
Nie jest takim przeciwnikiem jak na przykład Salahdine Parnasse, który może ci zaraz obrotówką wystrzelić albo czymś, czego nawet nie mogę sobie teraz przywołać.
No najwięcej zaśmiecają mi ci, co zadają mi takie pytania, czy wszystko jest w porządku, jak się czujesz, jak się stało, jak rozpamiętujesz tę walkę. Nie ma co rozpamiętywać, po prostu jedziemy dalej, potem trenuję, potem się rozwijam, toczy swojej kariery.
Więc myślę, że jest bardziej metodycznym zawodnikiem i tacy przeciwnicy mi bardzo pasują.
Kto miał trudniej, ty czy Norman Parke, żeby się przygotować do tej walki?
Nawet tak jak medali te dwie walki, że tak przegrał tą trzecią walkę, że jakieś
Normanowi zmienił się przeciwnik, ty dostałeś go na 2 tygodnie przed galą.
Wydaje mi się, że oboje.
refleksje nie przyjdą.
No, przygotował się zupełnie stylistycznie innego przeciwnika niż ja.
Dopóki to robię, dopóki mnie to cieszy, będę chciał się bić.
Marian to jest gość, który bardziej walczy swoim zasięgiem. Ja zasięgu raczej mi Bóg trochę pożałował, więc oboje jesteśmy w podobnej sytuacji.
Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo.
Tyle tylko, że on robił mocny training camp. Dochodziły mi słuchy, że z jego przygotowań, że aż tak dobrze mu tam wcale nie idzie.
Ma ręce, ma nogi, bije,
Więc zobaczymy, jak to będzie.
No powiedziałeś, że zasięgu Pan Bóg ci poskąpił, to czego ci nie poskąpił i co będzie twoją największą bronią na Normana?
Rozumu.
po prostu tak jak inni przeciwnicy.
Przechytrzę go.
Trzeba i można podejść do tego bardzo, bardzo tak jakby luźno, ze względu na to, że on właśnie na papierze ma rozpisy zawodników słabszych, tak, albo po prostu mniej doświadczonych.
Przepraszam, jeszcze właśnie też chciałem dodać, że co mnie motywowało do tego pojedynku, do tego, żeby go wziąć, no 2 tygodnie przed. Są walki, gdzie goście przygotowują się po 3-4 miesiące, wchodzą do klatki, dostają jedną mocnego luja, ogłuszacza i jest po walce, więc to jest tak naprawdę wypadkowa bardzo wielu rzeczy i nie skreślam się, absolutnie.
Trzeba uważać, no, trzeba się bić, trzeba mieć taktykę, trzeba mieć plan i po prostu zrobić wszystko, żeby wygrać tę walkę.
Po ostatniej walce złapałem cię na krótką rozmowę, mówiłeś, że kolejna walka, walka o pas, ale chyba nie spodziewałeś się, że to będzie pas wagi lekkiej.
Nie spodziewałem się absolutnie.
Widziałem, bardzo lubię te takie rzeczy oglądać i śmieję się razem z nim, tak jak on się śmiał i tak jak on po prostu krzyczał.
To jest niespodzianka, bardzo pozytywna i tak jak mówię, no wszystko się dzieje z jakiejś przyczyny i po prostu wykrakałem to tydzień przed i ja to mam.
Bardzo lubię, jak to
Ostatnie twoje walki układają się troszeczkę na przemian.
jest niepotrzebne, bo wiesz, i po prostu wstałeś i musisz tam szykować i sam będą padać.
Wygrana, przegrana, wygrana, przegrana. Teraz wypadałaby przegrana. Czy oszukasz przeznaczenie w Londynie?
Absolutnie mam taki zamiar. Poza tym też mam zamiar złamać klątwę mistrza Polski. Jak dotąd wygrywam tylko z Polakami w KSW, więc mam zamiar odwrócić losy. I nawet moja mama powiedziała mi ostatnio, że jak walczyłem ostatnią walkę z Krzyśkiem, to mówi: spokojnie Marcin, tą wygrasz, ty wygrywasz tą drugą.
Może nie szybka, nie konkretna, bo on wcześniej właśnie filmików różnych, ale w tamtym momencie bardzo
Więc kurwa, Mama musi, przepraszam, mama
Przepraszam.
Żałowałem, że padły ze dwa, trzy słowa za dużo, ale
<laughs> musi zmienić trochę zdanie o moich performancach.
Poznaliście się z Normanem, lubicie się prywatnie, nie lubicie się, będzie trash talk, jak to wygląda?
nie był wkurzony, ale był szybko ubity i to właśnie było to, że dużo zatok którzy bardzo dużo krzyczą, próbują, nie wiem, zrobić jakąś otoczkę wokół siebie, albo psychicznie tak jakby, nie wiem, zdominować swojego przeciwnika.
Nienawidzę go, jest chujem i gnojem. <laughs> Jedyne, czym mnie zdenerwowało, to wczorajszym zdjęciem Bobaska jakiegoś. Czemu wszyscy mnie nazywają Bobasem? Ja mam 32 lata w tym roku, jestem starym zgredem raczej powiedziałbym, ale fajnie, odmładzają mnie.
Tak odbywały się właśnie pojedynki.
Więc tak poznaliśmy się, jest taka nawet śmieszna anegdota.
No nie.
Byliśmy w hotelu po afterparty z trenerem tam, wpadliśmy w jakąś tam, nieważne, szamotaninę i Norman nas uratował, wychylił się za korytarza i mówi: chodźcie, chodźcie, zobaczył, że to my, i przechował nas w pokoju, aż się uspokoiło, więc jestem jego dłużnikiem, aczkolwiek 14 września w Londynie wpierdolę mu za to.
Tak jak mówię.
Dobrze, skoro oglądałeś wszystkie walki Normana Parke'a, no ale powiedziałeś, że dużo.
Nie wszystkie. Powiedziałem, że od UFC.
No to w każdym razie wiesz, że ciężko go bardzo obalić, a za to nie ma większej trudności z obalaniem swoich rywali. Trzeba z nim się mocno boksować.
Nie wiem, zastanawiam się.
Myślisz, że dasz radę swoimi zapasami tak naprawdę zatrzymać go, żeby nie był ani razu w stanie cię obalić podczas tej walki?
Ostatnie 2 tygodnie trochę capoeiry liznąłem, także być może, że nawet zatańczę na klatce, także nie mogę tego zdradzić, co będzie, to pokażę.
Nie wiem, czy ani razu, aczkolwiek za każdym razem jak mnie obali, to wstanę.
I wtedy mu wtłuczesz w stójce.
I wtedy mu wtłukę w stójce albo skontruję go jakąś techniką jiu-jitsu albo zapaśniczą.
Czysto hipotetycznie, nagle Mateusz Gamrot dogaduje się z KSW i wraca. Ty jesteś mistrzem KSW w wadze 70 kg i co, dochodzi do pojedynku Mateusz Gamrot kontra Marcin Wrzosek?
Absolutnie, jeżeli hajs się będzie zgadzał, to absolutnie tak.
No dobrze, i wtedy co? Pierwsza porażka w życiu Gamrota?
No wydaje mi się, że tak, no ale nie wydaje mi się szczerze, żeby wrócił. Nie wydaje mi się, żeby wrócił i życzę Mateuszowi, żeby nie wrócił. Nie życzę mu tej porażki absolutnie, czy chcę, żeby poszedł do, gdzie tam planuje iść.
Przywołując jeszcze Normana Parke'a, ostatnia walka wygrana z Borysem Mańkowskim, zaskakująca i przede wszystkim Norman w tej walce pokazał wielką siłę i wytrzymałość. Czy to jest jego największa broń?
Zdecydowanie to jest jedna z jego mocniejszych broni, aczkolwiek wydaje mi się, że też błąd taktyczny ze strony Borysa wystąpił i po prostu Borys wystrzelał się. Tak jak wspominałem wcześniej, Norman bardzo dobrze blokuje, przyjmuje wszystko na podwójną gardę i jest takim, nie jest gościem, który przepala swoich przeciwników w swoim cardio, nie narzuca własnego tempa, tylko jest takim, można powiedzieć, metodycznym zawodnikiem, który przynajmniej przyjmuje, czeka, aż coś się wystrzela i wtedy przechodzi do ofensywy, zazwyczaj sprowadza, stara się obijać swojego przeciwnika i dominować go w parterze.
Kategoria lekka, ale no ta kwestia wagi jest zastanawiająca. Ile ważyłeś w dniu, kiedy się dowiedziałeś o walce, jak to teraz wygląda?
Ważyłem bodajże 82 kilo. Teraz ważę 5 kilo mniej.
Okej. Czy jeszcze trochę czasu jest?
Jeszcze trochę czasu jest, myślę, że będzie łatwiejsze zbijanie niż do 66. Pomimo tego, że no, zupełnie nie trzymałem w ogóle wagi. <laughs> 2 dni wcześniej w ogóle poszedłem do sklepu, nakupowałem sobie chipsów, lodów, wpierdoliłem to wszystko i wróciłem do domu. Na drugi dzień się dowiedziałem o tej walce, mówię, Jezu, co ja zrobiłem, kurwa, mogłem tego nie jeść. No ale już było strawione, zjedzone, więc nie mogłem tego cofnąć, więc wziąłem się za porządne obcinanie kalorii, zbijanie wagi I tak oto tu jestem.
Pozwól, że cię jeszcze zapytam o jedną rzecz. Postawiliście u Buka na wygraną Poiriera, bo zdaje się, że Łukasz Zaborowski typował Poiriera w starciu z Habibem.
Tak, Łukasz się postawił, ja nie postawiłem.
Wkurzył się, jak przegrał.
Nie wiem, wątpię. <laughs> Ma dużo hajsu, więc nie żałuję.